Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie ponownie na moim kanale i zapraszam Was na kolejne wideo z serii Co kupiłam sobie w Polsce, czyli zakupy z Polski. Jak widać zresztą też po moim tle, jestem jeszcze w moim rodzinnym domu u rodziców. No i dzisiaj już nadszedł czas pakowania walizek, paczek, bo obie te rzeczy będą lecieć do Anglii, ale tak sobie pomyślałam, zanim zapakuję to wszystko do walizki czy też do paczki, no to pokażę Wam, co sobie tym razem kupiłam w Polsce, bo znalazło się tutaj kilka ciekawych produktów, których jeszcze tutaj na kanale Wam nie pokazywałam. Mam oczywiście głównie produkty kosmetyczne, ale także ubraniowe, które zresztą kilka z nich widzicie tutaj za mną, łącznie z tą sukienką, którą mam teraz na sobie, ale to za chwilę. Ja teraz podzielę sobie te produkty na kategorie, żeby było mi może łatwiej Wam je pokazywać i za chwilkę do Was wracam. No dobrze, to może zacznijmy sobie od tej najmniejszej grupy, jeżeli chodzi o produkty kosmetyczne, które wpadły do mojego koszyka zakupowego, a będzie to kolorówka. No i tutaj mam tylko cztery produkty. Kupiłam sobie puder. Myślę, że jest to nowy puder, przynajmniej będzie to puder nowy dla mnie. Puder sypki Hean Fluffy Matte Fixing Powder. Ma on świetne opakowanie, podobne do pudru, który ostatnio sobie kupiłam z marki Clarins. Puszek, bardzo fajnie zrobiony, fajnie się nadaje do nakładania tego właśnie pudru. Tu ma takie mm, jeszcze mało wyrobione zamknięcie. No i mamy siateczkę. I powiem Wam, ma takie lekko beżowe zabarwienie ten puder. Ma bardzo fajną, delikatną, sypką konsystencję i pięknie, słodziutko pachnie, jak takie słodkie perfumy, ale ten zapach nie utrzymuje się długo, jeżeli chodzi o twarz i bardzo ładnie matuje skórę. Zresztą mam go też um, tutaj na sobie, więc fajnie nie pozostawia uczucia takiego płaskiego matu, takiej maski na twarzy. Jak na razie jestem bardzo zadowolona. Dorwałam go chyba też w jakiejś promocji za około dwadzieścia siedem złotych, na pewno nie więcej niż trzydzieści, więc tak, ten puder będzie to pierwszy produkt, jeżeli chodzi o kosmetyki do makijażu. No i tutaj wzięłam też sobie z Wibo bibułki matujące. Ja bardzo lubię mieć takie bibułki w swojej torebce. Jeszcze ich nie otwierałam, jeszcze ich nie używałam. Mam nadzieję, że będą one właśnie fajnie zbierały to sebum ze strefy T. Do tego jeszcze zakupiłam sobie też z Kobo, będąc w naturze, dwa takie świecące eyelinery. Szykuje mi się sporo Makijaży takich właśnie typowo wyjściowych, ślubniaczków, no i takie eyelinery, takie właśnie lekko brokatowe produkty tutaj jak najbardziej się sprawdzają. Zdecydowałam się na te dwa kolory, czyli takie różowe złoto oraz takie typowo żółte złoto. Pięknie wyglądają, miałam je już na sobie, to żółte, to różowe próbowałam na mojej mamie oraz na mojej siostrze i też wygląda rewelacyjnie, nie kruszy się, nie tworzy takiego efektu skorupy, naprawdę daje bardzo fajne, em, takie ładne rozświetlenie, szczególnie jeżeli chcecie sobie zrobić jakąś taką malutką e, kreseczkę tutaj od wewnętrznej strony oka. Tak, także to by były moje cztery produkty, jeżeli chodzi o makijaż. Przechodzimy do następnej grupy produktów. Pielęgnacja twarzy, szyi oraz dekoltu. I tutaj z takich em, standardów oczywiście płyn micelarny, płyn micelarny marki Dermika i jest to luksusowa woda micelarna z francuską wodą termalną. Bardzo lubię te płyny micelarne marki Dermika. W ogóle nie szczypią w oczy, bardzo ładnie em, zmywają makijaż. Nie wiem, jak byłoby z makijażem takim mocno zastygającym, wodoodpornym, ale do takiego, którego ja, jak, jaki, który ja sobie wykonuję na co dzień, jak najbardziej ten płyn się sprawdza i też bardzo podoba mi się takie no, luksusowe, pięknie wyglądające na naszej toaletce opakowanie. No i teraz z produktów takich typowo już pielęgnacyjnych maseczek, maseczki marki Yoskine. Tutaj akurat sobie wzięłam um, Geisha Mask, z, chyba z takiej linii, dwie takie maseczki w płachcie, jedną z nawilżającą i zwężającą pory, a ta jest odżywcza i ujędrniająca. Zobaczymy, jak się sprawdzą, jeszcze ich nie używałam. No i teraz, będąc w drogerii Natura, natrafiłam na promocję mojej ulubionej mgiełki esencji do twarzy, którą zresztą pokazywałam Wam już tutaj na kanale, Miya. Uwielbiam tą esencję. Jest to aktywna esencja w lekkiej mgiełce, twarz, szyja, dekolt i to jest Flower Beauty Power. Świetny skład, jeżeli chodzi o produkty, bardzo ładnie oczy-, oczyszcza, tak nawilża, tak ukaja nam tą skórę. A tu mam jeszcze zamknięte, ale postaram Wam się pokazać. Dobra, otwórzmy to. Mam w ogóle trzy opakowania. Jedno już używamy z, jednego już używamy z mamą, a dwa jadą ze mną do Anglii. Świetna mgiełka, piękny rozpylacz, piękny, delikatny zapach. No zobaczmy, to jest nowo. Zobaczcie, jak to pięknie rozpyla produkt. To nam tak nie pryszcze po twarzy produktem, tylko tak pięknie ten produkt równomiernie rozpyla. Uwielbiam właśnie tu szyja, dekolt. Uwielbiam ten produkt. No a jeszcze był w promocji, więc tak jak mówiłam, wzięłam sobie trzy opakowania. No i teraz produkty do pielęgnacji twarzy, szyi oraz dekoltu. Koreańskie, koreańskich marek. Miałam już kiedyś do czynienia właśnie z pielęgnacją koreańską, zresztą pewnie każdy już miał, jak wiadomo, ta pielęgnacja koreańska No, wniosła bardzo dużo takich obecnie znajdujących się na rynku kosmetycznym trendów i tutaj zdecydowałam się na produkty marki PureHeals. Zresztą tą markę w ogóle poznałam dzięki jednej z moich klientek, która powiedziała, gdzie mogłabym dostać ten krem w Polsce. Jest on w Anglii jest on ciężko dostępny. Można by było się postarać i kupić go gdzieś online, ale mamy go w drogerii Hebe. I ten PureHeals jest to Rose Blemish Cream. Jest to taki nawilżająco ujędrniający krem do twarzy z różą damasceńską. Świetna taka leciutka formuła, formuła taka żelowa, bym powiedziała. E, mamy bardzo ładny słoiczek. E, no, wszystko jest tak inspirowane właśnie tą różą damasceńską. Tutaj zużycie już jest spore, ponieważ używałam go ja, używała go moja mama też. Jest taka świetna, właśnie delikatna, żelowa konsystencja i bardzo ładnie się wprowadza, rozprowadza na skórze, pięknie się wchłania, pięknie ją nawilża, nie powoduje, że ta skóra się nam świeci, ale utrzymuje bardzo fajny efekt właśnie tego nawilżenia przez cały dzień, więc bardzo fajny krem, szczególnie jeżeli go dorwiecie na przykład na promocji właśnie w drogerii Hebe. Kolejne produkty też pochodzą z drogerii Hebe, bo tam chyba mają no jeden z największych takich asortymentów, jeżeli chodzi o koreańskie produkty, i jest to marka Cliv. I o tych produktach słyszałam już w przeszłości i sorry, patrzę się czasami tak w środek ekranu, ponieważ nagrywam dzisiaj dla Was z telefonu, nie wzięłam tutaj żadnych specjalnych oświetleń, nagrywam używając światła, prawda, słonecznego wpadającego przez okno, do tego nagrywam komórką, mam earbudsy w uszach, no także żadnego mikrofonu, oświetlenia nie ma i czasami ten wzrok ucieka mi na środek ekranu, wybaczcie, mam nadzieję, że to nie będzie Wam zbytnio przeszkadzać. Ale wracając do tematu tych produktów marki Cliv. Zdecydowałam się na to duo z Cliva, właśnie takie głęboko nawadniająco, na, nawadniająco, jak oni to tutaj opisują? Cream, Cliv Multi Hyaluronic, nawadniający krem do twarzy z kwasem hialuronowym dla skóry przesuszonej i pozbawionej jędrności. No, nawilżenie i jędrność zawsze w cenie, jeżeli chodzi o naszą pielęgnację skóry twarzy, szyi oraz dekoltu. Powiem Wam, że też bardzo leciutka, przyjemna, żelowa konsystencja, jeżeli chodzi o krem. No wiadomo, tutaj jest to serum właśnie na bazie em, wielocząsteczkowego kwasu hialuronowego, więc ma ono taką formę em, żelową, bardzo fajne, e, bardzo takie szybko wchłaniające się. E, no i też musicie przyznać, że to opakowanie wygląda całkiem fajnie. No i tutaj krem, krem także z tej samej serii, właśnie ten nawadniający i też bardzo ładne opakowanie. Mamy szpatułeczkę, No i sam krem też wygląda w ten sposób. Leciutka, żelowa konsystencja, szybciutko się wchłania, nadaje się świetnie pod makijaż. Używałam go dopiero tak dwa albo trzy razy, ale po tych pierwszych razach mogę już powiedzieć, że naprawdę bardzo fajnie się zachowuje pod makijażem. Dzisiaj akurat mam ten z Pure, pureheals, ten, ten różowy. No i teraz kolejny produkt, jest to znowu Cliv i jest to Ginseng Berry Premium Cream. I to jest krem z wyciągiem z jagód żeńszenia, ale mamy tutaj całą litanię, jeżeli zajrzymy sobie na składniki aktywne tego kremu. I ten krem ma właśnie przede wszystkim maksymalnie nawilżać, ujędrniać, rewitalizować skórę i działać przeciwzmarszczkowo. I jest to krem już o bogatszej konsystencji, chociaż znowu jego sama formuła nie jest jakaś taka gęsta i tłusta, ale ma on już bogatszą konsystencję i on powoduje, że otula naszą skórę taką kołderką ochronną. Moja mama stosowała go na dzień i bardzo jej się dobrze w tym celu sprawdzał. Ja myślę, że będzie to dla mnie bardziej już krem, którym będę wykańczała moją pielęgnację wieczorną, ale też świetny produkt, jak na razie on w ogóle tak pięknie się wchłania, ta skóra jest taka jędrna, taka bouncy, no jędrna po prostu, więc naprawdę świetny produkt, jeżeli potrzebowaliście takiego bardziej może treściwego kremu odżywczo ujędrniającego, no to ten spokojnie mogłabym Wam polecić. No i teraz produkty do pielęgnacji ciała oraz suplementy. Jeżeli o suplementy chodzi, to tutaj nikogo nie zdziwię. Oczywiście zapasy młodego jęczmienia z Colfarmu to zawsze taki mój must have, oraz tym razem Idunna, kolagen i witamina C. Zakupiłam sobie dwa opakowania właśnie tych e, suplementów diety. Bardzo dobrze mi się sprawdzają, więc zawsze je sobie kupuję, jak jestem w Rossmannie. No i później, jeżeli chodzi o Rossmann, olejek do czyszczenia pędzli oraz gąbek do makijażu. Jest to olejek generalnie przeznaczony do pod prysznic, czy też do kąpieli, ale ja właśnie używam go do mycia gąbek oraz pędzli do makijażu. Myślę, że już kultowy produkt i pewnie każdy z Was już go zna. Oni zmienili teraz szatę graficzną, ale w środku jest to ten sam produkt. Później w ogóle nie wiem, co się stało, ale po przyjeździe do Polski miałam bardzo suchą skórę w ogóle na całym ciele. Bardzo dawno mi się to nie zdarzyło, więc musiałam zainwestować w coś takiego bardziej odżywczego. I to samo było mojego syna. Dostał aż takich czerwonych plamek na dłoniach, bo po prostu ta skóra zaczęła mu się wysuszać. I będąc w Rossmannie sięgnęłam po taki lipidowy krem do rąk Regeneracja na bazie gliceryny oraz mleka owsianego i powiem Wam, że jest to bardzo fajny produkt. W ogóle może sobie go trochę nałożę. Dość gęsty, więc nie potrzebujemy go dużo.
Ale bardzo fajnie się rozprowadza, ma w ogóle taki bardzo przyjemny, świeży zapach, no naprawdę, i bardzo długo utrzymuje to nawilżenie tych dłoni. Używam sobie teraz tego kremu i bardzo dobrze mi się sprawdza. Kolejny produkt jest to powtórka z rozrywki yoskine Slim Shock, pięcioprocentowa kofeina. Jest to balsam do ciała i on ma powodować, pomagać w walce z celulitem opornym, wodnym oraz lipidowym. Ja już Wam mówiłam o tym produkcie, że zakupiłam go sobie całkiem, całkowicie przypadkiem w wakacje i bardzo dobrze mi się sprawdza. On ma taką leciutką, szybko wchłaniającą się formułę, świetny zapach, więc naprawdę bardzo, bardzo lubię się z tym produktem. No i kupiłam sobie już kolejne opakowanie. I wracając właśnie do tej skóry suchej oraz takiej bardzo uwrażliwionej, no to chciałam sobie i dla mojemu synowi przede wszystkim kupić coś takiego kojącego, nawilżającego, otulającego jego skórę, a przy okazji też i moją. I zdecydowałam się tutaj na żel pod prysznic oraz, czy tam żel do mycia, żel do kąpieli oraz na balsam marki La Roche-Posay. I jest to ta seria Lipikar i tutaj jest to właśnie taki łagodząco regenerujący, regenerujący duo. Najpierw ten właśnie żel, duża butla, bo tutaj różnica w cenie nie była zbyt wielka, no i też duże opakowanie balsamu. Powiem Wam, że bardzo fajnie nawilża i rzeczywiście bardzo fajnie się też wchłania, nie lepi się, nie ma zapachu, dzięki czemu też można go stosować u dzieci i naprawdę bardzo, bardzo nam pomaga, bo tak jak mówię, podczas tej podróży, podczas tego pobytu w Polsce, no ta skóra nam dość mocno się przesuszała. To co? Teraz największa grupa, jeżeli chodzi o produkty, tak sobie tutaj zerkam w bok, będą to produkty do pielęgnacji oraz stylizacji włosów. A więc teraz, jeżeli chodzi o produkty do włosów, zacznijmy sobie może od produktu nowego dla mnie. Będzie to ten trychologiczny peeling do skóry głowy, oczyszczający tricho peeling do skóry głowy. Bardzo znany, bardzo wychwalany produkt i użyłam go po raz pierwszy dwa czy trzy dni temu i właśnie też chciałam go przetestować na mojej mamie, która ma troszeczkę bardziej problematyczną skórę głowy od mojej i obie byłyśmy bardzo zadowolone z efektów. Nie było efektu pieczenia, produkt ten jakoś bardzo nam nie spływa ze skóry głowy, nie było żadnych podrażnień po, wszystko, wszystko przebiegało tak jak miało, więc my byłyśmy obie bardzo zadowolone z tego produktu, więc cieszę się, że w końcu się na niego zdecydowałam. No i teraz jeżeli chodzi o drugi produkt marki Bandi, będzie to trychologiczna, stymulująca wzrost włosów wcierka do skóry głowy. I też dość duże opakowanie, Bardzo fajna, ale jest to produkt dość mocny. Czuć go, czuć go na, po nałożeniu na skórę głowy. Po prostu czujemy takie rozgrzanie, lekkie może takie szczypanie, takie mróweczki na skórze głowy, więc czuć, że coś się dzieje. Nie jest to nieprzyjemne, jest to po prostu takie odczuwalne. No i teraz dwa produkty, które są moimi ulubieńcami i widzicie je prawie w każdym haulu zakupowym z Polski. Aloesowy żel holikaholika. No ja uwielbiam ten żel aloesowy, on pięknie pachnie, robi to, co ma robić. Oczywiście nie musimy go nakładać tylko i wyłącznie na włosy, możemy nim sobie nawilżać całe ciało, szczególnie po opalaniu, na takie podrażnione ciało świetnie nam się sprawdzi, ale ja używam go głównie właśnie podczas olejowania włosów. No i oczywiście naturalme olej z czarnuszki, także to też u mnie zawsze musi być. Te dwa produkty naprawdę bardzo lubię i widzę po nich efekty. No i do tego cała masa produktów marki anwen. Uwielbiam produkty marki anwen, jeżeli chodzi o pielęgnację oraz stylizację włosów. Tutaj mamy trzy różne odżywki i tutaj mamy emolientowy irys, jest to odżywka do włosów o średniej porowatości. Później mamy emolientową różę, którą bardzo lubię, szczególnie w połączeniu z tym właśnie szamponem, szamponem zwiększającym objętość włosów. To duo naprawdę sprawdza mi się rewelacyjne, ale też Wam pokazywałam. No i mamy tutaj jeszcze nawilżający bez. Tego, tej odżywki jeszcze nie stosowałam, nie próbowałam, więc z miłą chęcią przetestuję. I jest to odżywka do włosów o różnej porowatości. Także tak. No i oczywiście mój ulubieniec, jeżeli chodzi o stylizację włosów, mgiełka unosząca włosy od nasady, Pump Me Up od marki anwen. I jak widzicie, podczas zakupu widziałam, że mają różne opakowania. Mają tą taką standardową formę atomizera albo taką po prostu podstawową. Myślę, że niczym się to nie różni zbytnio, więc wzięłam takie, jakie były po prostu na półce. Trzy, duży zapas, ale ja uwielbiam ten produkt. Dobrze, to to w tym momencie byłyby już wszystkie produkty, jeżeli chodzi o produkty kosmetyczne, a teraz może przejdźmy sobie do produktów ubraniowych. I zacznijmy może od tej sukienki. Sukienka marki Reserved. Świetna. Jak ją zobaczyłam na wieszaku, to mówię, nie, w życiu coś takiego nie wejdę i nie będę w tym dobrze wyglądać. A okazuje się po, po przymierzeniu, że jest naprawdę super. Ona jest z takiego fajnego, rozciągliwego materiału. Nie wiem, czy to będzie widać. E, bardzo fajna i mam nawet pod nią taki zwykły stanik. Sobie po prostu założyłam ramionczka troszeczkę głębiej i też sprawdza się wyśmienicie. No wiadomo, <laughs> trzeba trochę uważać w tym obszarze, e, szczególnie w moim przypadku, ale Myślę, że sukienka prezentuje się bardzo fajnie, na to właśnie jakaś może kurtka jeansowa, czy też kurtka skórzana, jakaś koszula i też fajnie ten outfit by wyglądał. Do tego zakupiłam sobie taki właśnie typowy, klasyczny płaszcz kamelowy, także marki Reserved, i on był już na wyprzedaży i powiem Wam, on kosztował jakieś sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt złotych. Zaraz Wam go tutaj przymierzę. No naprawdę, może nie do tej sukienki szczególnie, ale naprawdę taki bardzo klasyczny, zapinany na jeden guzik płaszcz. Uważam, że prezentuje się całkiem fajnie, po prostu taki do narzucenia na zakupy, na szybko, na jakieś spotkanie też by się fajnie nadał, więc myślę, że bardzo fajny zakup, jest bardzo wygodny. Ja w ogóle mam rozmiar chyba trzydzieści sześć. Sukienka, sukienka marki Mohito. I teraz słuchajcie, to jest hit. Sorry, próbowałam ją jakoś tam wyprasować, ale nie starałam się zbytnio, bo i tak ona zaraz wyląduje w um, walizce. Rozmiar trzydzieści cztery. No, no, nie wiem, jakbym się starała, jakbym była na jak najbardziej restrykcyjnej diecie, nigdy nie będę rozmiarem trzydzieści cztery. Mój rozmiar to czterdzieści, czasami trzydzieści osiem, a tutaj, no, no tak właśnie to szyją te produkty, te ubrania. Pokażę Wam tutaj na przebitkach, jak ta sukienka wygląda. Taka typowo sukienka, em, która imituje trochę płaszcz, e, tu wycięte ramiona, no bardzo fajna, e, z paseczkiem, bardzo mi się spodobała, jej kolor też, e, także jak widzicie, no ja lubię takie kolory neutralne, czasami coś niebieskiego, błękitnego, ale raczej takie naturalne, klasyczne kolory. No i teraz, o, element biżuterii. Tak, dostałam prezent od mojej siostry e, i jest to marka Elixa. Nie wiem, czy ona jest, chyba wydaje mi się, że ona jest dostępna w Aparcie, tak mi się wydaje, ale nie wiem, musiałam sprawdzić. Jak będę dodawała linki pod tym wideo, to na pewno sprawdzę. I dostałam od niej taki przepiękny naszyjnik. I teraz tak widzę, jak rozplątuję tutaj te elementy, że tak, jest to Apart, czyli podmarka pewnie marki Apart. I jest to ten sposób taki właśnie naszyjnik, który tutaj mamy sztywno. O, kamera mi się rusza troszeczkę. Jest tutaj na sztywno, ale pięknie układa się na linii dekoltu. Myślę, że no, bardzo fajnie to wygląda. Pokażę Wam też na czarnym tle, jak to się układa. Są różne wzory. Moja siostra wybrała mi akurat taki i jestem bardzo, bardzo z niego zadowolona, bo lubię żółte złoto i ten motyw też bardzo mi się podoba i myślę, że będzie mi pasował do wielu stylizacji. Dwie pary butów marki H and M.
I nieczęsto miewam obuwie marki H and M, mam nadzieję, że je zobaczycie, ale zacznijmy od tej pary, tej takiej tutaj świecącej się pary, która, no, jak widać, od razu była stylizowana, myślę, że zainspirowana obuwiem marki Manolo Blahnik, bo oni mają też właśnie tego typu obuwie. Pięknie wykonane obuwie i bardzo wygodne. Miałam już je na sobie na uroczystości rodzinnej podczas świąt wielkanocnych, bo przez to, że mają one tutaj taki em, lekko elastyczny pasek, pięknie nam trzymają na, się trzymają napięcie. Tutaj mają też bardzo mięciutkie wyłożenie, więc naprawdę bardzo wygodne buty na takim nie za dużym obcasie, e, ładne takie biżuteryjne wykończenie, e, więc myślę H and M, tylko że nie znajdziecie chyba w sklepie. Ja znalazłam je online, no i ja mam swoje w rozmiarze czterdzieści. E, takie e, klapeczki wykonane z materiału, bardzo wygodne, takie trochę espadrylowe, bardzo wygodne, e, i myślę, że będę sobie w nich śmigać, e, czy też na miasto, czy na zakupy, czy po ogrodzie. No naprawdę świetne, wygodne i takie e, nieco inne klapeczki. No dobrze, słuchajcie, ja już tutaj przeniosłam się w stronę okna. Naturalne oświetlenie od razu dużo lepiej. Mam w ogóle nadzieję, że podczas tego, jak pokazywałam Wam te produkty ubraniowe oraz obuwie, czy też biżuterię, to będzie w ogóle cokolwiek widać. Jest to dla mnie zupełnie nowy content i mam nadzieję, że Wam się to spodoba, że nie pokazuję Wam tutaj tylko produktów kosmetycznych, ale wplatam też produkty z różnych kategorii. To co? To by były już wszystkie produkty, jakie tym razem zakupiłam lub też otrzymałam podczas pobytu w Polsce. Mam nadzieję, że każdy znalazł tu coś dla siebie, coś interesującego i oczywiście piszcie w komentarzach, co Was tak najbardziej zainteresowało. A ja dziękuję Wam bardzo za uwagę oraz wspólnie spędzony czas i do zobaczenia już niedługo w kolejnym wideo. Pa!